Donald Tusk po raz kolejny zapewnia, że granice Polski są szczelnie kontrolowane, a nikt bez odpowiednich dokumentów nie przekroczy naszej granicy. Tylko czy te słowa mają pokrycie w rzeczywistości? Coraz częściej słyszymy o przypadkach nielegalnych przekroczeń i narastających problemach na wschodniej granicy. Czy Donald Tusk nie mydli oczu Polakom, próbując przykryć realne zagrożenia pustymi deklaracjami?
Prowadziliśmy czasową kontrolę na granicy z Litwą. To nie jest kontrola, która ma utrudnić życie ludziom po obu stronach granicy. Ma wyłowić wszystkie przypadki przekierowania tego strumienia ludzi, który odbija się od naszej zapory, ale który przez granicę z Łotwą i Litwą znowu chce przejść do Polski, dalej do Europy. Na granicy litewskiej już pierwszego dnia zatrzymano obywatela Estonii, który przewoził obywateli Afganistanu, którzy nielegalnie usiłowali przekroczyć granicę polsko-litewską. Ci czterej obywatele Afganistanu, którzy nielegalnie próbowali przejść granicę litewsko-polską, dwa razy odbili się od naszej zapory na granicy polsko-białoruskiej. Zostali zarejestrowani przez naszą Straż Graniczną i nie wpuszczono ich na polskie terytorium.